Hej, hej, witajcie! Dzisiaj rzecz dotyczyć będzie masażu stopy, a właściwie masażu stóp, taką małą piłeczką, którą wykonuję codziennie rano i rzeczywiście zasadne jest rozmasowywanie sobie stóp po nocy. Dlaczego? Dlatego, że od razu, kiedy tylko wymasujemy sobie nasze stopy, to zwiększa się nasza elastyczność. Łatwiej jest nam ruszyć do naszych codziennych zajęć. Zatem taki masaż zalecam wykonywać o poranku. Jeśli myślisz, że nie masz czasu, to Ci powiem, że go masz, bo możesz szczotkować zęby i stopą rolować piłeczkę. O co chodzi w tym masażu? Otóż na naszej stopie mamy taką strukturę anatomiczną, która się nazywa rozcięgnem podeszwowym i możesz je sobie wyobrazić jako taki trójkącik mniej więcej, który przyczepia się tutaj do łuku podłużnego naszej stopy, do kości piętowej i jest to taki mm, trójkąt, ścięgno, rozcięgno podeszwowe, które często jest spięte ze względu na niewłaściwe obuwie, które nosimy i na pewno zgodzicie się ze mną, że nasze stopy są podstawą naszego ciała, zatem warto o nie zadbać właśnie o poranku. Co będziemy masowały? Co będziemy masowali? Będziemy masowali właśnie cały ten łuk poprzeczny e, oraz e, to miejsce napięcie. Wymasujemy sobie również wewnętrzny łuk podłużny stopy i na koniec całą tutaj powierzchnię tego rozcięgna po to, żeby rozluźnić nasze ciało. Poprzez rozluźnienie rozcięgna podeszwowego wpływamy na rozluźnienie całej taśmy tylnej, która przebiega właśnie przez naszą tutaj piętę, przez Achillesa, tyły łydek, tyły ud i kończy się tak naprawdę na naszych brwiach, więc nie tylko elastyczność, ale również masaż stóp ma ogromne znaczenie dla wyglądu naszej twarzy. Także masujemy się i dla urody, i dla zdrowia. Stopy, nasz fundament, warto o nie zadbać. Pokazuję masaż. Masaż jest bardzo prosty. Możemy go wykonywać w taki sposób, że punktowo, punkt po punkcie naciskamy na piłeczkę i przesuwamy się wzdłuż tego łuku podłużnego stopy. Jeżeli trafisz na jakieś bolesne punkty, no to po prostu <laughs> Możesz zostać tam dłużej. Nacisk zawsze dobierasz do swojej, do swojej wrażliwości. Wymasuj też piętę. Pamiętaj o tym punkcie, który Ci pokazywałam. Możesz naciskać, odrywać, naciskać, odrywać, naciskać, odrywać, bądź też stanąć tak jakby na obcasiku i w ten sposób rozluźnić to napięcie. Łuk podłużny raz przy razie. Jeśli chodzi o nasze stopy, to nasze stopy, na naszych stopach znajdują się refleksy wszystkich naszych organów. Wzdłuż tutaj wewnętrznej krawędzi stopy mamy kręgosłup. Jest to miejsce na stopie dosyć często takie tkliwe, wrażliwe. Tak, no i na zakończenie masujemy całe rozcięgno podeszwowe. Jak mamy wprawy, to idzie to nam naprawdę błyskawicznie, więc jedna, druga stopa i jesteśmy wymasowani. Masujmy stopy, dbajmy o nie dla zdrowia, dla urody. Dzięki.